Jak stoją przy pocztach sztandarowych w kościele, to potrzeba takich pięć hełmów. Jeden jest dla dowódcy, czyli to rozprowadzającego, i są dwie zmiany, po dwie, po dwie, po dwie osoby, które stoją przy Bożym Grobie z jednej i z drugiej, i z drugiej strony. I co pół godziny jest zmiana, zmiana, zmiana takich tych, więc dowódca jest bardziej zawsze bogato zdobiono, zdobiony, a te cztery są jednakowe, żeby tego, więc ja e, ozdobiąc ich, po prostu to, co sobie wymyślam, chyba że oni mają coś stare, nawiązując do tradycji, że mieli szyszaki półokrągłe, więc ja im robię półokrągłe. Jeśli mieli ostre, to ja im robię ostre. Wszystko jest uzależnione od tego, od tego, co sobie życzą. Ten hełm jest wykonany z żywic epoksydowych i sadzy angielskiej. Sadze angielskie miesza się z żywicą i z kolei wiadomo, że taką wkłada się ich do matrycy, to znaczy matryca maty i to, i to wszystko, które jest z tym związane, związane. I po dwudziestu czterech godzinach mamy, mamy ten, no, naturalnie później się je obrabia. Natomiast sam wystrój jako taki, no jest, wystrój jest, jest po prostu, te ozdoby są wykonane z chromu, z czystego, z czystej blachy chromowej, która jest bardzo twarda do obróbki, ciężka do obróbki, no ale za to jest niezwykle trwała. Nie wymaga czyszczenia, nie, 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 nie zostawia żadnych, żadnych plam. Nie ma po prostu o, tego, który jest na mosiądzu, że po jakimś czasie występują no, plamy i różne inne procesy chemiczne, czy, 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 też, czy też inne. Wykonanie takiego hełmu jest trzy, trzy, cztery dni na wykonanie. Tego, no i co najważniejsze, no te ręce, które, które nie każdy potrafi to zrobić, wyklepać, wyklepać na ołowiu. Ozdoby są wykonane albo wykonujemy albo z mosiądzu, albo z chromu. Ten natomiast jest wykonany, który tutaj widzimy, jest, są wykonane z chromu. I ten hełm jest po prostu tak zwanym hełmem rzymskim, dlatego że jeśli go weźmiemy do, do, do ręki, to po prostu ma wygięte, tak jak Rzymianie mieli, rzymiańskie hełmy są wygięte po prostu do tyłu i bardzo ten hełm jako taki pasuje przy, Strażakom bardzo często kupują tych wzór, bo my takich wzorów konkretnie mamy podstawowych, podstawowych, co mamy co najmniej piętnaście. No i różnica jest taka w moich hełmach, że szyszaki, czyli te górne części jako takie, to są po prostu o różnych kształtach. Kształty są całkowicie, różnią się jedne od drugiej. Jedne są tak zwane ostre, z ostrym, ostrym szyszakiem. Inne są po prostu półokrągłe, jeszcze inne są kwadratowe. No, ogrom tych moich, moich hełmów, które, które produkujemy, które tego jest, jest bardzo duży rozsiew i ozdoby są, no, część jest takich, jakie były przed, przed wojną, to znaczy jakie były stare hełmy, ale jest też znaczna ilość takich, które ja wymyśliłem. Na przodzie tego, jak oni nazywali ptaka, bo tak mówiono tego ptaka, jest wytłoczona S O, czyli Straż Ogniowa. Mhm. Ogniowa. I dlatego też w każdym jednym hełmie, to znaczy mam na myśli, że nie w każdym hełmie, tych, które ja wykonuję, to w każdym, bo to są hełmy tylko i wyłącznie ozdobne, ozdobne, paradne, no, służące tylko ku temu, aby pełniły funkcje reprezentacyjne. Czy, czy wtedy, kiedy stoją strażacy przy Bożym Grobie, czy też z kolei na uroczystościach, gdzie, gdzie są z pocztami sztandarowymi, czy też, czy też innych, kiedy strażak odchodzi na wieczną służbę, czyli po prostu już, już na jego trumnie do czasu, dokąd, dokąd go nie włożą do, do, do ziemi, żeby wiecznie odpoczywał, to zawsze jest, jest hełm, który, który najczęściej nosił strażak, strażak na, na głowie.